Wraz z całą ekipą programu Moto On w TVN Turbo staramy się testować samochody tam, gdzie jest po pierwsze bezpiecznie, a po drugie, gdzie jest szybko. No nie mamy wyboru, musimy jechać 330 km i z Warszawy dojechać do toru Poznań. Dzisiaj testujemy Radicala, to jest całkiem nowy produkt na polskim rynku. Sam jeszcze nie wiem, co nas tutaj dzisiaj czeka. No, będziemy sprawdzać go pod każdym kątem. Ja mam nadzieję, że ta pogoda się utrzyma, chociaż są chmury stalowe, że nie będzie padało, bo jak się człowiek zapoznaje z autem, to moim zdaniem lepiej i bezpieczniej robić to po suchej nawierzchni, a dopiero drugie czy trzecie testy zrobić sobie wtedy, kiedy jest mokro. Zwykle nasz dzień zdjęciowy zaczynamy od takich rozmów przy samochodzie, od opowiastek, ale dzisiaj od razu przystąpiliśmy do jazdy. Dlaczego? Sam właściwie nie wiem, bo tak nam się po prostu podobało i tak się ułożył plan, a właściwie ułożył go producent, którego z tego miejsca serdecznie pozdrawiam. Zawsze jest z nami czujny jak ważka. My się wszyscy mamy go słuchać, nie zawsze nam to wychodzi, ale tak naprawdę on ma ostateczne zdanie i to on tutaj na planie jest tą taką osobą, która mówi dobra, tak, nie, tylko tak ma być. No i trudno, trzeba się go słuchać czasami. Zatem najpierw ujęcia efektowe z jazdy, potem moje rozmowy. Tutaj było to bardzo trudne do zrealizowania, bo auto nie ma dachu, auto nie ma przedniej szyby, więc żeby podpiąć cały ten system urządzeń dźwiękowych, trzeba się było dobrze nagimnastykować, ale od tego jest nasz ukochany dźwiękowiec, który tutaj tymi drobnymi paluszkami tam wszędzie te mikroporty tak pochowa, że zawsze jest dobrze. No jakoś zawsze ten dźwięk wychodzi i potem jest emisyjny. Ja sam nie wiem, jak on to robi, ale wiecznie tam gdzieś gmera z przodu, z tyłu, z boku, gdzieś tam zawsze jest obok nas. Ała, co się tu uwiera?
Ubieracie?
No a jak? A co tu jest?
Mikrofon, tutaj go wyżej dam.
O człowiek!
No to dlatego chciałem, żeby...
Right. I guess you don't need this, right?
No, no, no.
Korni, chcemy mieć więcej gadek z jazdy?
Co?
Chcesz dużo mieć gadek z jazdy, czy nie?
Czy co?
Gadek z jazdy, czy...
No muszę zrobić tak 2-3 kółka zrobić. Co było potem? Potem jak już przerażenie znikło z moich oczu i ręce przestały mi dygotać, bo przez pierwszych 6-7 okrążeń jesteśmy po zimowej przerwie. Naprawdę ja ostatni raz w samochodzie wyścigowym siedziałem w styczniu na torze w Dubaju i człowiek jest taki siłą rzeczy zastały. Jeżeli 2-3 miesiące nie jeździ się samochodem, same dłonie od ściskania kierownicy bolą, a tutaj się trzeba rzeczywiście namachać. Potem z każdym okrążeniem było coraz łatwiej, coraz lepiej, ale uwaga, to mogę Wam z ręką na sercu powiedzieć, że ani razu tutaj podczas całego dnia nie spróbowałem tego samochodu, żeby takie jedno okrążenie pojechać na maksa, bo zawsze ktoś na torze stoi, bo zawsze gdzieś jest operator, bo zawsze spadnie jakiś ciężarek ze statywu kamerowego. No <laughs> takie jest życie, moi drodzy, no. Działajcie, działajcie, to już 16 osób trzyma ten statyw teraz i też im nie idzie, no. To jest piękne. Tak, tak, to jest właśnie ten obrazek, tak. Tak wygląda nasza robota. Ten leżał na brzuchu pół godziny przed chwilą, też się dopiero zbiera, podnosi. Kto jeszcze? Kogo jeszcze wam potrzeba? Chodźcie, chodźcie, bo nam tutaj potrzeba. To jest taki odwrotnie jak w pracy socjalistycznej. Tam zawsze się tylu przyglądało, a jeden robił, a tutaj proszę, wszyscy robią. To jest XXI wiek, człowieku. Lecimy? Wszystkie okrążenia musiałem pokonywać tak, żeby zawsze mieć się na baczności, żeby wiedzieć, że tu może stać operator, tam może stać samochód, że ktoś kogoś może wieść po torze.
My testowaliśmy dzisiaj podstawową wersję sr3 RS. Tu jest 210 koni mechanicznych. Jeżeli chodzi o podróżowanie w szybkich zakrętach, w czwórkowych, piątkowych zakrętach, no to tutaj ta cała właśnie budowa a la szuflada i ten wielki spoiler z tyłu robią, że bardzo szybko po szybkich zakrętach można tym autem podróżować. Tylko człowiek musi się sam przełamać, bo to się zawsze wydaje, że ten samochód odfrunie w pewnym momencie z tego zakrętu, a to trzeba uwierzyć, że te opony przytrzymają, złamać się, skręcić i pojechać. Była dzisiaj świetna zabawa, było kupę frajdy. Spędziliśmy tutaj bardzo sympatyczny czas. Kiedy my tu będziemy następny raz? Gdzieś za tydzień albo dwa. Na pewno tutaj zawitamy znowu na Tor Poznań. Będziemy testować inne samochody. Ostatnio testowaliśmy też tutaj bardzo szybki czteronapędowy samochód w deszczu, także jesteśmy stałymi bywalcami Toru Poznań. No i cóż ja mogę więcej rzec, moi drodzy. Jakbyście się chcieli przejechać, to spróbujcie, bo kto nie spróbuje, ten się nigdy nie przekona, że warto.